Dzisiaj w Kościele Katolickim obchodzimy uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. I dzisiaj dobrze sobie odpowiedzieć na pytanie, co to znaczy, że Jezus w praktyce króluje w moim życiu? Jak to się przejawia w konkretach? Bo, bo, bo słowa są ważne, nasze deklaracje są ważne, zwłaszcza pragnienia: Panie, chcę, abyś Ty królował w moim życiu. Ale kiedy tak jest rzeczywiście, że on króluje, a kiedy tak nie jest? I, i, I kiedy patrzymy na dzisiejszą Ewangelię, to myślę, że możemy znaleźć też odpowiedź na te trudne pytania, bo widzimy Jezusa, króla, królującego na krzyżu, cierpiącego, który tak pokazuje, kim jest, co to znaczy, że, że, że on króluje. I to, co jest znamienne. To tylko Bóg może to uczynić, my możemy się od Niego uczyć, że On w tych ostatnich chwilach, w tym, w tym nie, nie do, w cierpieniu nie do opisania, czyni miłosierdzie, że On skupia się na tym, aby, aby temu dobremu Łotrowi obiecać niebo, aby jeszcze z Nim rozmawiać, aby, aby, aby jeszcze do końca pełnić tę swoją misję jako Król. Czynić miłosierdzie wobec, wobec potrzebującego, chociaż sam cierpi, sam już nie ma sił. I tak zawsze chrześcijanie byli rozpoznawani tak zawsze były rozpoznawane, były wspólnoty chrześcijańskie czy rzeczywiście Jezus króluje w ich życiu, właśnie w tych wspólnotach w aktach miłosierdzia tym, że, że, że chrześcijanie jest nastawiony na ubogiego, na biednego, na bezradnego, na potrzebującego. Że, że niezależnie od czasów, od tego, czy jest lepiej, czy jest gorzej, czy ja cierpię, czy może nie cierpię, że, że wypełniam tę posługę, którą Jezus jako król wypełniał i okazuję miłosierdzie potrzebującym. Tak przez wieki nawracali się na chrześcijaństwo, również ludzie, którzy się pogubili, którzy, może, którzy, którzy nie znali jeszcze Jezusa Chrystusa. I tak zawsze jest również w naszych wspólnotach, że albo zapominają, kto króluje, Jakie jest Królestwo Boże, i odchodzą od tych ideałów, albo właśnie odnajdują to, jaki, jaki to jest król, jakim Jezus jest królem, i w jaki sposób ja mam świadczyć o tym, że on króluje w moim życiu, w konkrecie, w praktyce. To jest tą uczynki, miłosierdzia wobec tych najbardziej potrzebujących. Pytanie, kto to jest teraz koło mnie, kto jest tym najbardziej potrzebującym, tym ubogim, ułomnym, tym, który potrzebuje teraz mojego dobrego słowa, mojej posługi. Niech Jezus króluje w naszym życiu w, w konkrecie, to znaczy w, w, w miłości wobec drugiego bliźniego.